Chcemy zaprosić zarówno Państwa, jak i wszystkich kibiców Anwilu Włocławek na mecz inaugurujący sezon koszykarski 2015-2016. Chcę poprosić, zaapelować, myślę, że wszyscy Państwo wiedzą, gramy w sobotę z Rosą Radom o 18:00. Mam nadzieję, że już od pierwszego meczu nastąpi dobra zmiana, jeśli chodzi o frekwencję w naszej hali i że w komplecie, mam nadzieję, spotkamy się z Państwem w sobotę. Jeśli chodzi o mecz sobotni, chcemy zaproponować dla naszych kibiców cały szereg atrakcji. Przede wszystkim oczywiście nowy zespół, już mogę powiedzieć w pełnym składzie. Wczoraj dołączył do nas Kurt Lubi, trenuje, także w sobotę będą mieli Państwo okazję spotkać wszystkich naszych zawodników. Natomiast myśmy przygotowali szereg atrakcji na ten mecz, specjalną prezentację zarówno naszych gości z Radomia, jak i naszej ekipy. Zamówiliśmy również przy współudziale pana prezesa dwa telebimy, na których będziemy wyświetlali specjalną prezentację, a w czasie meczu chcemy zaproponować naszym kibicom, myślę, że zupełną nowość, czegoś takiego chyba w tej hali jeszcze nie było, zabawę pod nazwą Dobra zmiana w kibicowaniu. Na czym ona polega? Poproszę pana prezesa.
Nie wiem, czy będę w stanie wiernie odtworzyć nasze zamierzenia, ale postaram się w krótkich słowach to opisać. Ale zanim powiem o szczegółach, to jeszcze chcę jak gdyby powiedzieć kilka słów w tym tonie, którym zaczął pan prezes Arkadiusz Lewandowski. Mamy nową drużynę, nowego trenera. Określiliśmy stary sezon grubą kreską i zaczynamy nowe. Mam nadzieję, że będzie dobre to nowe. Mamy za sobą kilka meczy i w czasie turnieju Kasztelana i teraz tych sparingowych. Wygląda to dość obiecująco. Wiecie Państwo dobrze, że koszykówka, no nie grałem nigdy, ale jestem od wielu, wielu lat wiernym fanem Anwilu i staram się być z drużyną jak tylko mogę bardzo często i w wszystkich meczach uczestniczyć. Wpadliśmy na taki wspólny pomysł, aby trochę zamieszać, aby pokazać, że stary sezon pożegnaliśmy, odcinamy, nie ma go, idzie w zapomnienie i zaczynamy nowy, dobry, od dobrej zmiany w kibicowaniu, jak powiedział pan prezes, a zabawa będzie polegała na tym, że kibice, którzy pojawią się na meczu, będą mieli okazję wziąć udział w takim plebiscycie, konkursie, polegającym na tym, że trzeba będzie po prostu zaprezentować w najlepszy sposób, jak tylko to jest możliwe, związek z drużyną i kibicowanie drużynie podczas pierwszego meczu ligowego. Pan prezes mówił o tych telebimach. Będzie kamerzysta, będzie specjalna kamera, która będzie obserwować w czasie całego meczu trybuny, poszczególnych kibiców i tych najbardziej wyróżniających się, kibicujących najlepiej, najzabawniej, też przebranych, jakoś artykułujących swoje przywiązanie do Anwilu. Będziemy nagrywać i potem analizować i nagradzać już po meczu. Przeanalizujemy w gronie szacownym kilku osób te wszystkie nagrania i nagrodzimy trzy osoby, które naszym zdaniem w sposób taki najbardziej zaangażowany, śmieszny, serdeczny, wesoły bawiły się podczas meczu, podczas tego meczu, który będzie 10 października w Hali Mistrzów, który będzie inaugurował ligę. Ci z Was, którzy obserwują rozgrywki NBA, wiedzą, że taka zabawa też w lidze NBA jest bardzo popularna i stawiamy pierwszy krok i chcemy pokazać taką zabawę we Włocławku. Mam nadzieję, że będzie to taki dodatkowy argument do tego, żeby przyjść na mecz i zobaczyć, jak wygląda dobra zmiana w kibicowaniu. Mam nadzieję, że będziemy mieli, tak powiem, duże grono osób, z których będziemy mogli wybierać właśnie tych najfajniejszych, najzabawniejszych i prosimy to traktować jako miłą, sympatyczną zabawę w sobotnie późne popołudnie. Także zapraszamy. Nagrody są przygotowane trzy, to są trzy zestawy gadżetów koszykarskich. Myślę, że warto się zabawić i pokazać, że we Włocławku też można fajnie spędzać czas na meczu Anwilu, nie tylko oglądając to, co dzieje się na parkiecie, bo na pewno będzie sporo emocji, ale także bawiąc się na trybunach.
Ja tylko dodam, że zarówno inicjatorem, jak i sponsorem tych nagród jest właśnie pan prezes, stąd obecność pana prezesa, a nagrody są bardzo atrakcyjne. Myślę, że wielkiej tajemnicy nie zdradzę, jeśli powiem, że najważniejszą częścią tych nagród są koszykarskie zegarki firmy Festina. Szczegóły całej tej zabawy w tygodniu przedstawimy jeszcze oczywiście na naszej stronie oficjalnej klubowej.
Uzupełniając, to pomysł był wspólny, <laughs> wypracowany wspólnie.
Wypracowany wspólnie. Wypracowany wspólnie.
Chcemy po prostu zachęcać, aby ta hala podczas tych spotkań była wypełniona maksymalnie, jak się tylko da. Zapraszamy wszystkich. Nowy sezon, dobre, dobre, nowe zmiany.
Przyznaję, że karnety sprzedają się świetnie. Jesteśmy dosłownie o krok od sprzedaży karnetu numer 1097 wspólnie z portalem internetowym DD Włocławek, któremu w tym miejscu chcę bardzo serdecznie podziękować, który ufundował specjalne nagrody. Myślę, że jeszcze zdążymy przed meczem sobotnim sprzedać tenże właśnie karnet 1097. Za chwilę, mam nadzieję, 1101 i również on jest bonusem, dlatego że jest w specjalnej cenie. Zapraszam Państwa, w piątek ruszamy z przedsprzedażą, w sobotę oczywiście tradycyjnie sprzedaż biletów na ten mecz. Zaczynamy nowy sezon.